Tomek, za wami krótkie urlopy, ale w twoim przypadku był to dość interesujący i taki e, zmieniający pewne rzeczy w twoim życiu urlop.
No na pewno było to coś wyjątkowego, zaręczyny. E, planowałem to już trochę, trochę czasu i, i udało się to zrobić. Partnerka powiedziała tak, teraz już jest to moja narzeczona, więc, więc ten związek się zrobi, ten związek zrobił krok do przodu i ja się z tego cieszę, bo to jest bardzo ważne.
Blizna nad twoim okiem <laughs> przypomina o zakończonym sezonie. E, wiem, widząc e, na twoich mediach społecznościowych, że był to też czas nie tylko zaręczyn, ale też podsumowań poprzedniego sezonu. E, jakie masz już te takie chłodne wnioski dotyczące poprzedniego sezonu?
No widzisz, mam blizny, walczę za ten klub, zaczynam piąty sezon i cieszę się z tego bardzo, bo stwarzamy naprawdę tutaj bardzo, bardzo fajny zespół. Teraz już tych zmian, jak widać, nie będzie aż tyle, co tutaj było tradycją, więc, więc e, cieszę się bardzo, że zaczynamy ten nowy sezon e, w fajnym składzie. Dołączał do nas nowi zawodnicy oczywiście, to, to zawsze musi być, ale nie jest ich, ich aż tak ile, co było zawsze, więc to jest też dla, dla nas, dla drużyny, dla szatni bardzo ważne. Co do tamtego sezonu, no myślę, że wyjątkowy sezon e, dla Rakowa, historyczny. Utrzymaliśmy, utrzymaliśmy się. E, możemy mówić o tym, że pewnie chcieliśmy walczyć, wiedzieliśmy i czuliśmy, że mieliśmy, e, mieliśmy, byliśmy w stanie walczyć o coś, o coś więcej. Niestety się nie udało, ale ten, ten podstawowy cel był zrealizowany i myślę, że myślę, że to jest okazja dla wszystkich kibiców do tego, żeby, żeby ten sezon przyjmuli tak no, bardzo dobrze, no, bo, bo, bo jesteśmy dalej w Ekstraklasie i, i teraz jest czas może, żeby zrobić małe kroki znów do przodu.
No właśnie, jak myślicie o tym nadchodzącym sezonie, który de facto następuje po bardzo krótkiej przerwie, to co sobie myślicie? No bo Beniaminkiem już nie jesteście, więc już trochę doświadczenia też na waszym koncie jest. Czy macie w związku z tym już takie myśli na temat nadchodzącego sezonu? Jak, jakbyście chcieli wyglądać względem tego poprzedniego?
Ja osobiście ja nic nie myślę, skupiam się na swojej pracy, robię to konsekwentnie i tak samo drużyna. No, mi się wydaje, że to jest najlepszy recept, najlepsza recepta na to, że, żeby mieć sukcesy. No. Skoncentrować się na swojej pracy, robić krok po kroku systematycznie i iść do przodu. I tak robimy od wiele, wiele, od, od kilka lat, co, co tu jest trener Papszun i jego sztab i, i to jest właśnie to, że, że ten klub się cały czas rozwija. I ja się z tego bardzo cieszę, że jestem tego częścią.
Ale masz chyba świadomość, że pewne mm, sytuacje, które można było wytłumaczyć tym, że drużyna jest beniaminkiem Ekstraklasy, e, więcej doświadczenia, więcej, no niestety też bolesnych lekcji e, na waszym koncie, więc zgodzisz się chyba, że akurat te rzeczy będziecie chcieli przekuć e, w korzystniejsze może momentami e, wyniki po dobrych <laughs> występach, e, jeżeli chodzi o kolejne miesiące.
No tak, dobrze powiedziałaś. Będziemy chcieli to przekuć, zobaczymy, jak będzie na boisku. No. Te doświadczenia już mamy. Dla wielu z nas było ta, ta, ten, ten sezon był dla wielu z nas e, premierowy. Byliśmy beniaminkami nie tylko jako drużyna, ale też jako zawodnicy. No i teraz jesteśmy bardziej doświadczeni, każdy z nas to czuje, czujemy, czujemy się pewniej i czujemy, że mamy już e, jakieś tam renomę wśród, wśród e, społeczeństwa piłkarskiego, więc, więc tutaj nie ma się czego bać. Jesteśmy pewni tego, co robimy i idziemy po prostu dalej, pewni siebie.
Tomek, jesteś na pewno przyzwyczajony do tego, że w Rakowie okres przygotowawczy trwa kilka ładnych tygodni. Rekordy w ostatnim czasie to chyba nawet, o ile dobrze pamiętam, to osiem tygodni. Tutaj okres przygotowawczy bardzo krótki, tak naprawdę półtora tygodnia, o ile dobrze liczę. Co twoim zdaniem będzie kluczowe w tym czasie? Na czym będziecie chcieli się skoncentrować?
Kluczowe będzie nie tracić czasu, wykorzystać każdy trening, każdą możliwość bycia na treningu, na boisku. Kluczowe będzie to, że żeby nie tracić czasu w powodów zdrowotnych, żeby dbać o siebie, ale to zawsze jest kluczowe, więc, więc ja się cieszę, że jesteśmy tutaj, że mamy świetne warunki, że możemy korzystać z tego wszystkiego i, i żeby, żeby ciągle się rozwijać i żeby, żeby po prostu za ten krótki czas zrobić maksimum do tego, żeby do tego sezonu być przygotowani. No, mamy, mamy wszyscy tak samo czasu, jesteśmy zdrowi na ten moment. Ja się z tego bardzo cieszę, bo to jest naprawdę najważniejsze w tym momencie.
Przed wami taki dosyć intensywny czas. Zaczynamy wyjątkowo Pucharem Polski, potem wraca Liga. Czy można powiedzieć w takiej sytuacji o tęsknocie? Czy, czy jednak <laughs> dziwnie tak wrócić od razu de facto na boisko po tak krótkim okresie?
Nie no, szczerze, ja nie tęskniłem w ogóle za piłką, jeszcze bym może potrzebował z tydzień, ale to jest z drugiej strony super, bo nic nie stracisz, nie musisz się znów biegać, yy, nabiegawać te kilometry i tą wydolność znów budować, bo ona nie miała szans yy, spaść i, i to pokazali testy i jesteśmy dobrze przygotowani, zawsze to mówię i powtarzam to niestety yy, coraz częściej, że tak jest, no. Um, No i tyle.
Ważne wydarzenie w czasie waszego urlopu się wydarzyło, wydarzenie <laughs> wydarzyło. E, przebudowa ruszyła naszego stadionu na Limanowskiego. Jak wiesz, jak przyjechałeś, widziałeś już na pewno prace rozbiórkowe. E, wszystko wskazuje na to, że już wiosną wrócicie na Limanowskiego, wrócicie do domu. E, czy to będzie gdzieś w rundzie jesiennej w tyle głowy? To będzie gdzieś tam mimo wszystko taki pozytywny bodziec z myślą o tym, że, że w tym Bełchatowie zostało już tylko tak naprawdę kilka meczów?
Na pewno, na pewno czekamy na to chyba wszyscy, co jesteśmy zainteresowani Rakowem, że, że wrócimy kiedyś na Limanowskiego. W Bełchatowie jest dla mnie fajnie, no. Zdobyli, zrobiliśmy tam z tego swój dom, no ale nie, najgorsze jest ten dojazd, to jest po prostu ta droga tam jest fatalna, stra- tracisz bardzo dużo czasu na drodze i jesteś weekend co weekend e, z domu. Nie jest to łatwe na pewno dla tych, co mają rodziny. Mm, najbardziej, dla tych to jest najbardziej trudne. No i my teraz czekamy na to, kiedy to będzie gotowe. Mam nadzieję, że, że ta praca szybko minie, że im pójdzie to dobrze. Martwią mnie trochę te story na Instagramie, bo wydaje mi się, że, że nic się tam nie zmienia, bo ich jest tyle tych relacji, że, że nie widzę żadnej zmiany, więc proponuję, żeby to zrobić trochę mniej tych relacji, bo wydaje mi się, że ta koparka tam stoi cały czas na tym samym miejscu i, i wiesz, i potem to martwi człowieka, że nic się nie dzieje, ale, ale żartuję. Nie, ale, że, ale, ale jest, ale, ale fajnie na pewno, że to się udało w końcu i, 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 i mam nadzieję, że, że, że Częstochowa doczeka tego stadionu i że będziemy te mecze rozgrywać na Limanowskiego.
Dziękuję.
Nie ma za co.